Inna hala, duża rotacja, ale wynik ten sam. Polscy piłkarze ręczni po raz drugi na przestrzeni tygodnia przegrali w towarzyskim spotkaniu z Hiszpanią różnicą trzech bramek. Tym razem w hali Orlen Arena w Płocku mistrzowie świata zwyciężyli dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden, choć remisowa pierwsza połowa nie zapowiadała takiego rozstrzygnięcia.
Troszkę sił zabrakło już w tej drugiej połowie, w końcówce widać było u chłopaków małą zadyszkę i miejmy nadzieję, że troszkę zregenerujemy siły i ten mecz w sobotę w Magdeburgu będzie dla nas bardzo udany.
Właśnie ze względu na rewanżowe spotkanie z Niemcami w eliminacjach do Mistrzostw Świata w Płocku szansę dostali na co dzień zawodnicy rezerwowi. Ani na minutę na parkiecie nie pojawili się Mariusz Jurkiewicz, Adam Wiśniewski, Kamil Syprzak i Bartosz Jurecki.
Była rotacja, ponieważ ten mecz był meczem towarzyskim i, i treningowym praktycznie. Nie mogliśmy skorzystać dzisiaj z trzech zawodników, którzy nie byli w ogóle wpisani, trzech w ogóle nie wyszło. Także, także ta ilość zawodników będzie, będzie chyba wystarczająca na mecz w Magdeburgu, żeśmy szesnastoma mogli zagrać.
W tej szesnastce ma szansę znaleźć się Krzysztof Lijewski, który nie zagrał w pierwszym meczu z Niemcami ze względu na uraz pachwiny.
Ciężko pracuję indywidualnie na treningach z fizjoterapeutami i trenerami, także, także, także jakiś tam progres jest w tym moim leczeniu i mam nadzieję, że do soboty wyzdrowieję.
Kadrowicze do Magdeburga wyjadą w czwartek, a już dwa dni później punktualnie o godzinie piętnastej rozpoczną najważniejszy mecz w tym roku, którego stawką będzie przepustka na Mistrzostwa Świata w Katarze. W pierwszym meczu z Niemcami rozegranym w Gdańsku Polacy wygrali dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery.